Sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie, podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może ukryć się miasto położone na górze, nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie.
Panie, widziałem, jak wczoraj o zachodzie słońca modliłeś się. Naucz i nas modlić się, jak Jan nauczył swoich uczniów.
Panie, jak mamy się modlić do Boga Ojca w niebie?
Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci imię Twoje, niech przyjdzie królestwo Twoje, niechaj Twoja wola się spełni na ziemi, tak jak i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego.
Powiedzmy razem, powiedzmy wszyscy jeszcze raz tą modlitwę, której nas uczy.